Ja nazywam się Jakub Korczyński i ze mną jest Michał Rypel.
Cześć wszystkim. Miło, że możemy tutaj być i opowiedzieć trochę o naszej działalności, o tym, co robimy w ramach firmy Giant Lazer.
Tak jak wczoraj zapowi- zapowiadałem, dzisiaj opowiemy o naszej historii, ale też o pewnym eksperymencie, który przeprowadzamy w naszej firmie i dotyczy on tego, jak zaangażować cały zespół, całą firmę w działalności ekologiczną.
Naszą tezą, którą dzisiaj chcemy przedstawić, jest to, że świat, świadomy team wcale nie potrzebuje C S R-u, że firma, która wprowadza działania na rzecz klimatu oddolnie i trzyma je w korze swojej działalności, w zasadzie nie musi wcale ani reklamować tego jako C S R, ani ubierać tego w te ramy, które zazwyczaj właśnie przy C S R-ze są wskazywane.
My na co dzień zajmujemy się wirtualną i rozszerzoną rzeczywistością, czyli to są działania, które nie kojarzą się w żaden sposób z ochroną klimatu czy z ekologią. Więc możemy się zastanowić, po co w ogóle wchodzimy w taką dziedzinę i co chcemy osiągnąć. No my chcieliśmy właśnie sprawdzić taką tezę, bo okazuje się, że wielu osobom w, naszej, w naszym teamie temat zmian klimatu nie jest obcy i są prywatnie po prostu tym zainteresowane. I chcieliśmy właśnie zobaczyć, jak możemy wykorzystać ten potencjał i też zarazić inne osoby, które często z tym tematem nie miały styczności wcześniej.
No właściwie zdarzało się bardzo często, że podczas jakichś rozmów wewnątrz teamu, podczas spotkań temat wypływał całkowicie naturalnie. No i firma chciała budować właśnie na tym zainteresowaniu i zaangażowaniu swoich członków właśnie w to, żeby tworzyć projekty związane właśnie z klimatem i ochroną środowiska.
I my tak już cztery lata temu zaczęliśmy rozmyślać, jak wykorzystać technologię wirtualnej rzeczywistości do czegoś innego niż strzelanie do zombie. Tak? No bo to jest, najczęściej się z tym kojarzy, że w, w, logujemy się na platformę Steam i gramy sobie w gry. Ale okazuje się, że w naszej branży V R zaczęło się pojawiać dużo ciekawych projektów takich prospołecznych, na przykład związanych z leczeniem fobii, czy takich właśnie zastosowań medycznych, które pomagają ludziom. I my chcieliśmy też odkryć takie rozwiązanie.
Tak jest. Przez to, że wirtualna rzeczywistość wykorzystuje takie zjawisko jak imersja, ma znacznie większy wpływ na edukację, co staramy się wykorzystywać w naszym działaniu, w związku z tym, że użytkownicy wirtualnej rzeczywistości są w stanie w pierwszej osobie doświadczać tego, co im proponujemy, mogą rozwijać swoją, swoją empatię i wrażliwość na te tematy, które im przedstawiamy. I właśnie na tym tak naprawdę bazuje projekt Trash Age V R.
Trash Age V R to właśnie nasz pierwszy projekt z tego cyklu i tak jak mówiłem, to było cztery lata temu i muszę się przyznać, że my trochę, raz, że nie do końca też o zmianach klimatu dużo wiedzieliśmy, to były też inne czasy. Cztery lata temu to też ten temat był dużo mniej obecny w mediach. Carbon Footprint Summit jeszcze nie istniał, tak, bo to jest druga edycja, więc nie było tak tego dużo i nie do końca czuliśmy się pewnie w tym temacie, więc postanowiliśmy trochę iść łatwiejszą drogą i zacząć od tematu recyklingu.
Tak jest. No, ta droga zaczęła się właśnie od Trash Age V R, czyli gry, która dotyka recyklingu w bardzo rozrywkowy sposób, ale z drugiej strony daje szansę, żeby poznać go dogłębnie, bo wprowadza gracza do świata takiego bardzo postapokaliptycznego, gdzie zastajemy Ziemię całkowicie pokrytą odpadami i już taką na granicy zniszczenia. Więc użytkownik, gracz jest ostatnią osobą, która może uratować planetę, walcząc z robotami, które po prostu rzucają odpady. Naszą misją jest to, żeby te odpady sortować, zdobywać jak najwięcej punktów i się bawić ze znajomymi, rywalizować.
Tak jak Michał powiedział, tak wygląda ta gra w praktyce, a ja może powiem też, jaka była idea, jaki był pomysł, czyli chcemy wziąć temat recyklingu, wałkowany w wszystkich szkołach już do znudzenia i sprawić, żeby on był znowu atrakcyjny dla młodych ludzi. No i jaki to był pomysł? Czyli bierzemy nową technologię wirtualnej rzeczywistości, która to było cztery lata temu, więc cztery lata temu to praktycznie no, mało kto miał dostęp, może w jakimś salonie gier, do tej technologii, więc była duża ciekawość poznania tej technologii. To była jedna rzecz. Druga rzecz to wzięcie tego tematu i dodanie tego aspektu storytellingowego, o którym mówił Michał, czyli mamy historię, roboty, tutaj piękne nawiązanie, mamy roboty, świat postapokaliptyczny i, i odkrywamy historię właśnie naszej Ziemi zniszczonej przez działalność ludzką. Także ten element plus właśnie dorzucenie elementów gry do edukacji ekologicznej. I te, te trzy pomysły połączone w jedno dały ten projekt.
Tak jest. No i Trash Age jest właściwie projektem, który sprawdza się zarówno w szkole podczas specjalnych zajęć, które można zorganizować, jak i podczas eventów, co można sprawdzić na naszym stoisku. Jest to gra, która świetnie nadaje się do tego, żeby prezentować ją większej publiczności, zarówno na stoisku, jak i na, i w tym mamy już doświadczenie, na takich dniach gamingowych, gdzie po prostu mamy scenę i możemy, możemy zrobić z tego ogromny turniej, więc to już jest sprawdzone i też w ten sposób chcemy promować ten temat.
Tak, także na takich eventach jak dzisiaj i nie tylko, ta gra się sprawdza świetnie, każdy może się szybko nauczyć grać, poznać wirtualną rzeczywistość i też się dobrze bawić, ale pomyśleliśmy o tym, jak dotrzeć też z tematem nie tylko recyklingu, ale też zerowaste i, i less waste i też właśnie większą świadomością na temat konsekwencji wyrzucania odpadów do, do oceanów, do środowiska, do większej ilości osób. I postanowiliśmy wykorzystać już nie gogle V R, ale to, co każdy ma pewnie w kieszeni, czyli smartfon. Pewnie Państwo znają grę Pokémon Go, która wykorzystuje tak zwaną technologię rozszerzonej rzeczywistości. Więc wykorzystując ten sam mechanizm, szykujemy się właśnie do premiery gry Trash Age A R, gdzie wykorzystując swój telefon będzie można zagrać w tę grę i przygotowujemy, przygotowujemy ją również jako materiał pomocniczy dla szkół. Czyli nie tylko już w szkole będę mógł posłuchać wykładu, ale też na smartfonie po prostu zagrać w Trash Age A R i uczynić ten wykład no, doświadczeniem, tak? Że to już jest nie tylko, że słyszę, czytam, ale też doświadczam tego problemu.
No, Trash Age A R jest takim wskazaniem też na nasz rozwój, jeżeli chodzi o postrzeganie tematu zanieczyszczenia środowiska, bo zaczynaliśmy od pierwszego Trash Age'a, który był poświęcony recyklingowi, natomiast Trash Age A R nie mówi już tylko wrzuć ten rodzaj odpadu, tę frakcję do tego konkretnego miejsca, mówi kupuj bardziej świadomie, używaj produktów wielorazowych, ograniczaj konsumpcję właśnie po to, żeby ratować środowisko. I naszą manifestacją tej idei jest właśnie Trash Age A R, w którym my mamy bezpośredni wpływ na życie drugiego stworzenia. Tym stworzeniem jest żółw Wiktor, on jest głównym bohaterem tej gry i to jemu pomagamy oczyszczać ocean, podejmować lepsze decyzje, wciągając się też w taki emocjonalny sposób, w taki sposób empatyczny właśnie w ratowanie świata.
Ale na tym nie, nie chcemy kończyć, czyli ta aplikacja, która się ukaże niedługo na w Google Play i w, w App Store, to nie jest koniec naszych działań.
I właśnie chcąc zaangażować więcej osób z naszej firmy, postanowiliśmy właśnie poszukać też wiedzy na temat tego, co warto zrobić. I to na różnym poziomie, bo możemy działać właśnie budując takie projekty, jak te nasze aplikacje, możemy też działać wewnątrz organizacji. I tutaj rozumiem przez to, że uczymy wszystkich właśnie od recyklingu do oszczędzania energii, poprzez właśnie różne działania, gdzie osoby po prostu, pracownicy wewnątrz biura uczą się bardziej świadomie żyć, jeżeli chodzi o ekologię, ale też są to działania zewnętrzne związane z, ze współpracą z różnymi naszymi partnerami, gdzie też zdarza się o tych tematach rozmawiać. I takie poszukiwanie wiedzy realizujemy przy pomocy podcastu Zrównoważeni.
Podcast Zrównoważeni jest dla nas dość ważną częścią rozwoju, dlatego że pozwala nam docierać bezpośrednio do osób, które są wykwalifikowane, wyedukowane, są specjalistami w dziedzinie albo ochrony klimatu, albo ochrony środowiska, albo także samej produkcji, bo rozmawiamy także z biznesami, które idą trochę pod prąd, starają się zrobić coś inaczej, lepiej. Mieliśmy okazję rozmawiać między innymi z Szymonem Malinowskim, który jest profesorem fizyki klimatu i tak naprawdę no, on też ostatnio otworzył nam oczy, bo to jest najnowszy podcast, który wyszedł dosłownie przed weekendem. Zapraszamy na platformy streamingowe, na których można po prostu posłuchać.
I tutaj właśnie w ramach tych działań, w ramach podcastu staramy się też tę wiedzę później w praktyczny sposób Państwu przekazać i też sobie. Chodzi o to, żeby na koniec goście też dawali nam różne wskazówki na temat tego, jak właśnie od strony organizacyjnej, od strony naszych właśnie działań nasza firma może być bardziej ekologiczna, czy bardziej dbać o klimat. Więc my poszukujemy tej wiedzy cały czas, nawet robimy taką checklistę tych różnych pomysłów, które mają nasi goście i też planujemy ją opublikować, żeby była za darmo dostępna i każdy mógł skorzystać z tej całej wiedzy, którą nam się tutaj uda zgromadzić.
Tak jest. No, my wdrażamy te pomysły na bieżąco. Zaczynaliśmy od wielu porad, które dostawaliśmy od, od naszych gości. Jedną z pierwszych, która też bardzo szybko się przyjęła, był wermikomposter. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, czym jest wermikomposter. Okazało się, że można hodować dżdżownice we własnym biurze, całkowicie przyjaźnie dla biura i dla całego życia firmowego. One w ten sposób tworzą kompost, możemy używać go do naszych roślin i do dzisiaj to funkcjonuje. To była jedna z pierwszych porad, które wprowadziliśmy i bardzo sobie ją chwalimy.
No tak, tutaj właśnie <laughs> historia trochę zabawna, ale właśnie pierwszy gość, gość w pierwszym podcaście sugerował, że można w firmie kompostować. I akurat tam rozmawialiśmy o takich kompostownikach automatycznych, gdzie po prostu można wrzucić tam praktycznie wszystko i jest jakiś proces, który pozwala przetwarzać to, to na kompost, ale nas zainteresowały właśnie te dżdżownice i dosyć szybko właśnie rozpoczęliśmy hodowlę. Na początku nie było łatwo, bo w sumie nie znaliśmy się na tym, także mieliśmy parę dżdżownic samobójców, <laughs> które postanowiły wyjść sobie na spacer wieczorny i niestety uschły. Rano <laughs> trzeba było je posprzątać, ale z czasem już się staliśmy coraz lepsi w tym i myślę, że już mają fajne warunki, rozwijają się, no i produkujemy właśnie ziemię do naszych roślin. Ale to, to, to nie koniec też tych działań właśnie też na zewnątrz, bo ostatnio utworzyliśmy taką grupę w ramach klastra firm I T, I T Corner, który tu się logo się znajduje na planszy. Tam chcemy wciągnąć firmy I T w rozmowę o klimacie. I też pamiętam, że no właśnie długo się zastanawialiśmy, jak nazwać tę rozmowę. I dużo osób sugerowało właśnie nazwę typu jakaś tam grupa sustainability, coś takiego fajnego, jakiś taki buzzword, dokładnie.
Miękkiego.
No ale my postawiliśmy na kryzys klimatyczny, żeby po prostu wyraźnie to wybrzmiało i tam właśnie rozmawiamy o klimacie w kontekście biznesu, zwłaszcza I T.
No, wykorzystujemy tę wiedzę, którą zdobywamy między innymi przy produkcji podcastu po to, żeby wprowadzać te tematy, yy, ożywiać dyskusje właśnie w kontakcie z innymi firmami. Zależy nam na tym szczególnie, bo czujemy się częścią też wrocławskiego środowiska I T i chcemy, żeby pokazać, jak niewiele trzeba, żeby zacząć we własnej firmie taką dyskusję, żeby od zera, choćby małymi kroczkami, choćby po kolei w tej checkliście odhaczać kolejne elementy. My staramy się to robić małymi kroczkami do przodu, edukować i czujemy, że, że, że mogą robić to też inni.